Wyobraź sobie, że twoje życie zależy od ludzi, którzy mają cię ratować. Wzywasz karetkę, bo ktoś bliski nagle traci przytomność. Kiedy słyszysz sygnał nadjeżdżającej pomocy, czujesz ulgę. Ale co jeśli właśnie ci, którzy mieli cię ocalić, stają się katami?
Cisza przed zbrodnią.
Ponad dwadzieścia lat temu do jednej z redakcji łódzkiej Gazety Wyborczej przyszedł list. Nie było żadnych danych nadawcy, ale jego treść była zaskakująca. To była prośba. Prośba o przyjrzenie się temu, co łączy pracowników pogotowia ratunkowego z właścicielami pobliskich zakładów pogrzebowych. Dziś przeniesiemy się do Łodzi, do lat dziewięćdziesiątych. Wszystko wyglądało z pozoru normalnie, jak wszędzie indziej. Ludzie chodzili do pracy, na zakupy, spotykali się na mieście i tak jak zwykle niestety bywa, chodzili do lekarzy, gdy poczuli się gorzej. W nagłych przypadkach większość osób trafiała do Szpitala Wojskowej Akademii Medycznej w Łodzi. W czasach mocno rozwijającego się kapitalizmu powstało między innymi wiele zakładów pogrzebowych, więc konkurencji nie brakowało. Informacje na temat zgonów stały się więc bardzo cennym towarem i niektóre zakłady zaczęły nawet za nie płacić. Do pogotowia podjeżdżali różni przedstawiciele zakładów pogrzebowych, próbując przekupić sanitariuszy. W zamian za informację raczyli ich alkoholem, różnymi sprzętami, a następnie gotówką. Jednak z czasem to przestało wystarczać. Przedsiębiorcy chcieli robić znacznie więcej pogrzebów niż do tej pory i ta okropna chęć zarobku przeistoczyła się w tragiczny proceder. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku Włodzimierz Sumera zauważył w tym wszystkim dobrą okazję na biznes. Był byłym pracownikiem pogotowia ratunkowego i postanowił otworzyć swój własny zakład pogrzebowy. Dzięki znajomościom z poprzedniej pracy łatwiej było mu zdobywać informacje o zgonach pacjentów. Początkowo dawał im za to drobne prezenty, ale z czasem wartość tych informacji znacznie wzrosła i przedsiębiorcy potrafili płacić za nie nawet tysiąc osiemset złotych. Później zaczęło dochodzić nawet do sprzedaży nie tylko informacji, ale i samych zwłok. Ratownicy pogotowia zaczęli coraz bardziej współpracować z właścicielami zakładów pogrzebowych. Zrozumieli, że każdy zgon to jeszcze więcej zysku dla nich i niestety wykorzystując swoje możliwości, przyczyniali się do szybszych i częstszych zgonów pacjentów. Cały plan sanitariuszy polegał na celowym opóźnianiu lub całkowitym zaniechaniu udzielania pomocy, którzy często potrzebowali natychmiastowego podania leków.
W całym procederze brali udział nawet dyspozytorzy ambulansów, którzy do nagłych przypadków celowo wzywali ambulans, który był najdalej od miejsca, z którego wezwano pomoc, aby opóźnić ratunek jak najbardziej. Oczywiście w karetce, którą wzywali, zasiadał zespół ratowników również wciągniętych w sprawę, którzy wiedząc, o co chodzi, nie spieszyli się z przyjazdem. Celem łowców skór, bo taką nazwę nadała im prasa, były przede wszystkim osoby starsze i schorowane. Gdy pacjent wskutek zwłoki ratowników umierał, informacja od razu trafiała do właścicieli zakładów pogrzebowych. Im dłużej wszystko trwało, tym pracownicy szpitala zaczynali pozwalać sobie na więcej. Na początku zaniechali swoje obowiązki, a później sami podtruwali pacjentów, aby zgony przychodziły szybciej. Stosowali w tym celu dwa główne rodzaje leków: pawulon lub nierozcieńczoną eufilinę. Każdy z tych środków w małych ilościach nie był niebezpieczny, ale gdy podano ich za dużo, mogły doprowadzić do natychmiastowej śmierci. Był jeszcze jeden sposób. Lekarz jechał do pacjenta na wizytę domową i podtrzymywał go, podając leki przeciwbólowe i kroplówki, a na drugi dzień odłączał wszystko, co powodowało zgon. Gdy lekarz sam w ten sposób uśmiercił pacjenta, dostawał dodatkowe korzyści, bo nie musiał dzielić się z pieniędzmi z resztą zespołu. Rodziny powiadomione o śmierci bliskiej osoby były w szoku i ogromnej rozpaczy. Nie przywiązywali więc większej wagi do tego, jakie dokumenty podpisują. Myśleli, że to zwykłe formalności, które i tak muszą podpisać. Niestety jakiś czas później przychodziła do nich informacja, że jednym z podpisanych przez nich dokumentów była zgoda na świadczenie usług pogrzebowych danej firmy, która współpracowała z pogotowiem. Nie każdy jednak podpisywał wszystko bez sprawdzenia. Inni orientowali się, że jeden z dokumentów to usługi pogrzebowe i nie wyrażali na to swojej zgody. Wtedy jednak personel medyczny zmieniał swoje zachowanie. Z miłych i pomocnych osób zaczynali naciskać na rodzinę, a gdy i to nie działało, szantażowali ich. Mówili, że to oni wypisują kartę zgonu i jeśli rodzina nie podpisze tej zgody, oni wpiszą w niej udział osób trzecich, przez co pierwsze podejrzenia policji padną właśnie na nich. A w innych sytuacjach po prostu dawali kartę zgonu od razu do danego zakładu pogrzebowego, tłumacząc, że rodzina musi się tam udać, aby ją dostać. Tak jak wspominaliśmy na początku, ktoś zauważył, co się dzieje i zgłosił swoje obawy do łódzkiej Gazety Wyborczej.
Redaktorzy nie odłożyli tych doniesień na bok, tylko od razu zaczęli badać sprawę. Doszli do wszystkiego, co dziś wam opowiedzieliśmy. Odkryli tajemnicę dziwnych zgonów i niezgadzających się ilości leków w pogotowiu i finalnie odkryli cały proceder między zakładami pogrzebowymi a pracownikami pogotowia. Gdy Gazeta Wyborcza opublikowała wszystkie wyniki swojego śledztwa, opinia społeczna zamarła. Wszyscy byli w szoku. Placówka, do której zwracali się z prośbą o pomoc, przywozili do niej swoich chorych bliskich, okazała się miejscem, w którym wcale nie było bezpiecznie. Gazety zaczęły wyprzedawać się w zawrotnym tempie. Każdy chciał dowiedzieć się jak najwięcej o tej sprawie. Ludzie bali się dzwonić po karetkę, iść do lekarza i prosić o pomoc. Medialność tej sprawy zmusiła służby do natychmiastowego działania. W wyniku śledztwa zatrzymano kilku pracowników pogotowia ratunkowego i przedstawicieli zakładów pogrzebowych. Zbierano dowody, połączenia telefoniczne, ilość lekarstw, które zniknęły ze szpitala, ilość zgonów, czas oczekiwania na karetki i wiele innych. Dzięki dokładnemu śledztwu udało się ustalić, że ten proceder trwał aż kilka lat i nie dotyczył tylko Łodzi. Działalność tej grupy przestępczej poszerzyła się na prawie całą Polskę, a ofiar mogło być nawet kilka tysięcy. Głównych podejrzanych było tylko czterech, dlatego że znaleziono dowody tylko przeciwko nim. Ich proces sądowy rozpoczął się w dwa tysiące siódmym roku. Pierwszym oskarżonym był Andrzej N., jeden z sanitariuszy. Został oskarżony o cztery zabójstwa. Karol B. został oskarżony o jedno zabójstwo, a Janusz K. i Mirosław G. o narażanie pacjentów i nieudzielenie pomocy. Prokuratura przedstawiła wiele dowodów, między innymi zeznania świadków, którzy opowiadali o wszystkim, co udało im się zauważyć. W większości byli to sanitariusze i pracownicy zakładów pogrzebowych. Dołączono również dokumentację medyczną, protokoły z wezwań karetek i ekspertyzy toksykologiczne dotyczące pawulonu. Proces jednak trwał ponad dwa lata, bo większość oskarżonych nie przyznała się do winy i twierdzili, że zawsze działali zgodnie z procedurami. Finalnie udało się jednak doprowadzić do skazania Andrzeja N. Dostał dożywocie z możliwością ubiegania się o zwolnienie warunkowe po trzydziestu pięciu latach. Karol B. usłyszał dwadzieścia pięć lat więzienia za jedno zabójstwo, a Janusz K. i Mirosław G. dostali odpowiednio po sześć i pięć lat więzienia. Obaj otrzymali również dziesięć lat zakazu wykonywania zawodu. Sąd nie uznał ich winnym w zabójstwach, ale stwierdził, że działali w sposób rażąco niezgodny z obowiązkami. Na przykład odmawiali reanimacji, przerywali ją zbyt wcześnie albo w ogóle nie podejmowali czynności, kiedy jeszcze była szansa uratować pacjenta.
Śledztwo jednak było o wiele szersze niż sam główny proces. Policja i prokuratura w Łodzi przesłuchiwały kilkudziesięciu pracowników pogotowia, lekarzy, pielęgniarzy, sanitariuszy, kierowców, a także właścicieli zakładów pogrzebowych. Jednak niestety nie zebrano wystarczająco dowodów, aby oskarżyć więcej osób. Wszystkie poboczne procesy zakończyły się umorzeniem, grzywną lub wyrokami w zawieszeniu. Co uważacie o wyrokach sądu? Czy waszym zdaniem są za niskie względem tego, czego dopuściły się wszystkie osoby biorące udział w procederze? Dajcie znać w komentarzu. Do usłyszenia, jak zawsze za tydzień w sobotę.